Siemano moi drodzy, to Paradoks, kontynuujemy przygodę w Dead Space'ie. W sumie horror, nie przygodę. Dobra, możemy wysadzić tą barykadę. Mamy chyba wszystko. Użyj. Ukryj się, by przeprowadzić detonację. Tak myślałem, że tutaj wejdziemy. Dobra, no mam nadzieję, że nic mi tutaj nie wyleci. Kurde, ile to amunicji na takie coś idzie. Kurde, tu za dużo tej amunicji nie mam.
Pamiętaj, gdy dotrzesz do kostnicy, znajdź ciało kapitana Mathiasa. Skopiuj kody z jego rig, a komputer będzie twój.
Ja myślałem, że może coś będzie. Yy. Ulepszenie broni. Dobra, czyli warsztat bym musiał znaleźć teraz. Tędy przyszliśmy. To jeszcze mamy szafkę, poziom pierwszy.
Wymagane uprawnienia dostępowe.
Yy. Niezbyt pewnie się tu czuję. Duża przestrzeń. Dobra, tutaj nic takiego. No, dziewczyna wyjaśniła tego, co wydarzyło się w kolonii. Wskazuje na tę samą paranoję, którą widzieliśmy w innym miejscu na planecie.
Dobra. Lecimy dalej. No, to na pewno będzie, kurde, niezła jadka. Coś czuję.
Zapętl i wyślij do personelu. Mówi starsza oficer medyczna Nicole Brennan. Medyczny jest przepełniony, potrzebna pomoc. Spójrzcie na jego rany. Nie damy rady z tyloma ciężkimi przypadkami, a dowództwo nie mówi, co się dzieje. Dostał drgawek. Może zostało mi trochę P H D.
Podążaj za hologramem Nicole, dobra. Tylko zanim to zrobimy, pozbieram tu wszystko.
Wymagane uprawnienia poziomu drugiego.
No, ale to już widać, że tutaj się będziemy cofać w takim razie. Skoro te... Aha. Skoro mamy tutaj różnego rodzaju tam przejścia do poziomu drugiego, pierwszego. Dobra, i wiem, co mnie tu czeka. Tu coś jest, czego nie ruszyłem. I poziom pierwszy. Dobra, ja sobie to ze sobą zabiorę, bo obawiam się, że jak to uruchomimy, to tu będzie niezła jadka. To jest cisza. Nie ma nikogo? Kurde, aż mi się wierzyć nie chce.
Uuu, tysiąc pięćset kredytów chyba. Tam mi naraz wyleciało.
Dziennik medyczny doktor Nicole Brennan. Więc to nie paranoja. Przystosowałam sobie ten pokój do prowadzenia sesji terapii bez zakłóceń ze strony unitologów. Teraz tylko tu czuję się bezpiecznie. Zabrałam kończynę po wczorajszym ataku. Pod względem genetycznym to ludzka tkanka z dość osobliwymi mutacjami. Ale to tylko próbka. Za mało na opracowanie lekarstwa. Potrzebuję... Zaraz, gdzie ten raport z inżynierii? Tutaj. Inżynierowie wyciągnęli coś z maszynerii. Brak kończyn, tułów nienaruszony. Dobra. Czas na prawdziwą sekcję zwłok.
To mogę jakoś wyciągnąć? Bo ogólnie... No właśnie, chciałbym się dostać tutaj. A żeby dostać się tutaj, potrzebuję to. Ale tu chyba coś było. To nie będzie to? Nie, to nie jest to. No kurde. Nie wiem, co tu dalej. Co, że to mi pokazuje tu. Ale tu nic nie ma.
Zapętlenie I wyślij do personelu. Mówi starszy oficer medyczny Nicole Brennan. Medyczny jest przepełniony, potrzebna pomoc. Trzymaj go rany. Nie damy rady z tyloma ciężkimi przypadkami, a dowództwo nie mówi, co się dzieje. Dostęp
Bo to nie jest to, nie? O, no muszę to wyciągnąć. To musiał z tego wyciągnąć chyba. A jak to zrobić, aby wyjąć jaką upewnić się, że w wyłączniku nie ma zasilania. Okej. Gdzie on jest? Co tu wyszło? Wiej, kurde. Aj! No dobra. To jeszcze raz. Gdzie są te? Dobra, gdzie jest to małe gówno? Które tu gdzieś lata.
To on jeszcze żyje. Dobra. Coś jeszcze było? Nie. Okej, teraz się udało. Wiedziałem, co mnie czeka, to już było łatwiej. Jeszcze gdzieś tu jeden powinien leżeć, nie? Tu jest. Dobra. Dobra, włóżmy to ustrojstwo. I możemy przejść. Tu coś jest jeszcze, fajnie. Apteka by mi się przydała, to na pewno. Z tyłu nic za mną, nie? Nie. O, tu znowu drugi poziom. O, poszło sobie. Dobra, z stazy mam jeszcze jeden pocisk. Szkoda, że ten sygnał był po angielsku, nie? Skoro grę spolszczyli, to aktywuj.
Odebrano wezwanie ochrony.
Zostawiliście mnie. Obudziłam się w ciemności, słysząc, jak drapią w ścianach. Jak szczury. Ale zamknęliście mnie tu z nimi, skurwiele. Powycinam je, powycinam je, powycinam.
E, tam jest...
Tak myślałem. Dobra. Przeżyłem. E, to jest tlen. Kurde, myślałem, że to jest życie.
Mercer, tu Terence Kyne. Wykonywałeś zabieg, więc zostawiłem to Warwickowi. Zachowa dyskrecję. Dostałem najnowszy raport z Aegis siedem. Sytuacja jest gorsza, niż przyznaje kapitan Mathias. Już czterdzieści procent populacji kolonii wykazuje symptomy. Depresję, halucynacje, agresywność. Ludzie tam umierają. Wiem, że to jest jakoś powiązane ze znakiem, ale mam za mało danych. Mercer, być może się myliłem. Potrzebujemy odpowiedzi za wszelką cenę. Ten pacjent, Brand Harris, może być naszą ostatnią nadzieją.
O kurde. Ktoś tu żyje. Co on mu robi? Czy ona? Nie wejdę do niej. O ja! Sama se gardło poderżnęła. O, staza. Dobra, mam zapis. Boże, jak fajnie. No raczej tu mamy drogę, to jest zamknięte. Czy ja tu coś jeszcze mam? Chyba nie. O, tu jest, ale tego nie będę mógł otworzyć, nie? Poziom drugi.
Wymagane uprawnienia poziomu drugiego.
Dobra, moi drodzy, myślę, że tutaj zakończę. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie, no i obserwujcie następne odcinki. Trzymajcie się, hej!